No ale na razie to mi daje najwięcej, więc no.
Dobra, go. Nie wiem, jak ten boss wygląda, ale go!
O, skrzynka.
Skąpstwo złotem przeklęte, no bo to jakiś taki... Ojej, na strzała, już, już zaraz umrę, nie? Dostałem hita na dzień dobry, o. <laughs> No jest to, że nie wiadomo, co ten boss robi, ja go pierwszy raz widzę, więc czego się tu spodziewać, nie mam zielonego pojęcia, ale widzę, że będzie wymiatał, kurde, też obrotów, obrotówkami jakimiś. No i portal, wyjdzie z innej strony, dobra. Teraz widzę piętnaście minut na, na walkę.
No to chyba... O kurde, to chyba tego nie wygramy.
Nie no, coś tam schodzi mu życie. Tylko wiesz, ogarnąć podstawowe mechaniki, jakie robi, kurde, i czego się spodziewać. I... Aha. Żeby, żeby nie ginąć. Najważniejsze jest to, żeby po prostu nie padać bez sensu, nie? Obrotówka i będzie druga obrotówka teraz, nie? Nie? Nie, teraz to sobie pacnął we mnie. Portal.
No jak stoi się z daleka, to nawet ładniej.
Portal biega. No ja bardziej na blisko właśnie go biję tymi tornadami, więc ja muszę być na blisko.
O,
Mhm. <laughs> Cię przetrącił.
o dostałem. I sfokusował się na mnie.
Portal biega. O. Każdym, kurde, progiem kolejne mechaniki dochodzą, więc wiesz.
Wiem.
Portal biega.
E.
No. Aha, już jakaś nowa mechanika weszła. Ta, będzie coś dziwnego robił. Aha.
A teraz rzuca.
No, a teraz jakaś duża obrotówka, to na blisko.
O.
To na blisko trzeba stać przy tym. Mhm.
No rozrzuci potki.
A, to blokuje jeszcze. Ale...
Dobra, potki poszły.
Jeszcze.
Więc teraz może się zmienić mu jakaś mechanika nowego skilla może dostać czy coś. Tak było za szawą, że co próg to nowe mechaniki boss dostawał. Portal? Znaczy to on już chyba dostał tą mechanikę z tym żyganiem, kurde, tym złotem żyga. To wcześniej, zanim potki wypadły.
O, ja no nie mogłem już dojść.
Obs- obszarówka. A.
No to jak rzuca, to już trzeba od razu biec.
Aha.
Muszę chwilę zaczekać.
Do tego O P są buty, kurde, z, z dwoma ładunkami od skoku.
A to ja mam właśnie.
Oj, jakim cudem mnie to walnęło? Jakimś dziwnym cudem chwycił mnie ten wybuch.
No tak jak kurde średnio bym powiedział.
Nie, nie, to to wiesz, no wiadomo, jak on, on tam już goś zrezygnował. Ale mi się wydaje, że nie ma szans go zrobić. Ale przynajmniej na przyszłość jakieś kolejne mechaniki obczaić, on tam będzie dostawał jakieś skille czy coś, bo to pierwsze podejście to... Plus mówię, no ten motyw skalowania się jest dziwny, bo tu ludzie od dwudziestu plus do około do pięćdziesięciu plus są, kurde, więc nie wiadomo jak on się skaluje w końcu z czym, nie? Portal? Ała, a ja, ja, moja ręka.
Aha, ciekawe jak. No.
No ciutkę za mało, no. A tu gość na sześćdziesiątym levelu, sześćdziesiąt jeden. Więc mówię, to skalowanie teraz jest tutaj, nie wiem, dziwne. Nie wiadomo jak to skaluje się. Cześć kierownik, siema. Dzień dobry panu.
Portal. Wrażenie od gry? No, na, na ten moment bardzo pozytywne. Wyjątkowo. Bo nie spodziewałem się, że będzie mi się tak fajnie grało. O, coś nowego odpala. A nie, Staggera dostał, dobra, ładuj go. Stagger mu wszedł.
Nie jestem jeszcze gotów.
Portal? Mhm.
Ty, może jednak się uda.
No jest szansa, jest szansa. Pół życia zeszło.
I pół czasu tak jeszcze nie ma.
No. Jest szansa to zrobić. Zależy jakie tam mechaniki dostanie później, nie? <laughs>
Nie jestem jeszcze gotów.
No ja go tam krytuję po tysiąc ponad, kurde, więc chyba nie mało.
A nie, nie. Fu.
Chyba nie mało go krytuję, jak po ponad tysiąc hity mi widzę wchodzą.
Nie jestem jeszcze gotów.
Nie wiem w ogóle co to za itemy wypadły, kurde, przedmioty wypadły, góralskie buty żółte.
Eee, tam był ten, e, goblin.
Goblin był.
Tak. Goblina ktoś bił.
No bo to jest ten, bo to jest greed, nie? Chciwość, to on może gobliny, kurde, on też spawnuje tu przy okazji. To wszystkie te statuetki złote czy coś, to wszystko tu jest ze złota. No i perspektywa się nagle przestała zmieniać, jak on wskakuje w te portale. Nie odsuwa się. Te, no jest szansa, bez, myślę, że damy radę. Bez problemu, myślę, że damy radę go zbić. Jeżeli nagle ostatnia mechanika jakaś chora nie wyskoczy, to damy radę.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ktoś tam poległ, dobra.
To mnie denerwują te bloki.
O, jebło. Jebło, ale żyjemy. Dobra, będzie rage. Enrage, dobra, ostatnia mechanika będzie jakaś zaraz pewnie. No, dwie osoby zaciukał naraz.
Ale mi przyrąbał.
Double killa zrobił, bo to widzę, że inny gość też poległ.
<laughs> No, to koło mnie.
Kurde, przerwał podnoszenie. Już praktycznie podniosłem go. Dobra, jedziemy z nim, końcówka. Ale ile trupów nagle się pojawiło? Dobra, damy radę, easy, pięć minut nam jeszcze zostanie. Z którędy wyjdzie? Tędy wyszedł, dobra. Dajemy radę.
Kolejny portal. Z prawej wyjdzie. Dobra, koniec.
G G.
Nice.
Wielka skrytka.
Wielka skrytka i buława dwuręczna, unikatowa. Jaka skrzynia wielka, pa, to trzeba rozwalić jeszcze, skrzynia ze skarbem. O, shit!